Trzeci raz na Skype.
Siema widzowie, ogólnie pierwszy raz jestem na Sky Squid Game w ink game. W akcji jest po raz trzeci, więc życzę nam powodzenia. Nie wiem, czy to będzie jako short, czy jako normalny odcinek. Ogólnie jako we dwóch jesteśmy kapibarami, więc oglądajcie.
Dobra.
Mam nadzieję, że nie zlaguje mi neta, bo mam słaby. No dobra, kto klika guzik? Ja się Ja też. Ała. Ja nie umiem w P V P. Mam rurę! Nie, prawie miałem. A ja mam tak mało życia? Koledzy, nie robi się przyjemnie. Ja nie, ja nie jestem dobry w P V P. O, dobra. Ja jestem mega słaby w P V P, więc... Ała! Nie, ja tego... Ja, ja nie mam szans. Jedyne, co tu mogę robić, to skakać jak nienormalny. Pewnie odpadnę jako pierwszy. Ej, lepiej mi idzie. Ale blisko było do mojej śmierci. No właśnie staram się. Oła, prawie mnie rozwalili. Ja się bardziej bym martwił o swoje życie. Ała, ja mam mega mało, ja zaraz ginę przez brak życia. Ale ja mam... Ej, dobra, gołcik, gołcik. A można się eliminować więcej razy? No to jest bez sensu. Mam laga, mam laga. Mam laga. Ja mam laga. Ja nie mogę... I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead. Nie mam jej. Zginąłem! Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, już jestem wkurzony, ale jestem. No, w akcji spróbujemy jeszcze raz, prawda?
Ja mam woda. Nie, to
Nie! I co?
No wspinam się, bo to trzeba takie klikać przyciski.
Um, na mnie się wszyscy uwzięli, bo widzieli, że ja nie umiem w to grać.
Trzeci, ale ja nie pierwsza.
Obstałem, że to jest ta gra. No ja mam lagi, widzowie, więc to też trochę tam. Ja mam takie masywne lagi. Na pewno nie będzie jako shorts, bo to już ma ponad trzy minuty. Nie wiem. Zabijaj wszystko. No ale widzowie, był tak blisko.
Ej, bo ja nie mogę tego.
Dawaj. Nie! Ale go! Nie, nie. On, on to on rzuci. Co? Nie czaję, o co chodzi. Ej, bo on cię chyba nie ma za bardzo jak ki.
Tylko we dwóch mają.
Giniecie we dwóch.
Nie wiem, ja jeszcze nie żyję. On już nie wygra. On już nie wygra, bo on nie wygra.
Widzowie. Aha.
Eee,
No to teraz ja napiszę.
eee, to on jakby dostał jedną eliminację? On ma tylko
No to no tyle w tym odcineczku, widzowie. Oczywiście się nie udał.
Ale czekaj, bo teraz na dziewięćdziesiąt pięć minut, bo mam dziewięćdziesiąt minut, a ja się zepsuła.
No tu jest tam, leżę nieżywy.
Czekaj, zobaczmy, co on wygra, bo on chyba nie może wygrać, bo tak, jakby nie zaliczyło mu mojej eliminacji. Chyba to kiedy jest, że jeden na jeden eliminowany tylko.
Nie wiem, ja nie mam tego napisu.
Poczekajmy, aż zobaczymy, co się stanie.
Widzowie, możecie sobie spoilować te momenty, kiedy się dowiemy, bo ogólnie nie wiemy. How he alive. On myśli, że ty żyjesz.
Nie żyje.
No to, no bo mu nie zaliczyło mu eliminacji.
Tak.
Dawaj, cztery pięć sześć, kolego. Nie, nie uwierzę, jak on zrobi cztery pięć sześć. Nie, nie byłoby opcji, kolego. On nie dałby rady. Nie, nie tak cztery.
Jakby...
Ja nie mogę, kolega sobie tańczy i pewnie zaraz... W sumie nie wiem, jak to się skończy. Ja bym chciał, bo on zginął, ale jestem pierwszy raz na Sky Squid, zginąłem na pierwszej wieży, no ale wiecie, początek. No to widzowie, jak się dowiemy, co się stanie, to my z Waxim robimy sobie chwilkę przerwy, a potem wracamy do grania i, wal- i zwalczania o Sky Squid drugi raz, bo jak tak, to też nagram tego.
Ja mam kolejny...
Okej? Widzowie, jednak nie będzie kolejnego Sky Squid, więc...
Dobra, trzynaście, czternaście, piętnaście, dwanaście, jedenaście, dwanaście, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, uwaga.
Dawaj, Denny. Denny, kolego. Co? To tyle w dzisiejszym odcineczku.
Nie wygrał, no.
No, nara widzowie, my z Waxim też kończymy, więc rozło- rozłączenie. Pa Waxi. No. I to był jakiś dziwny glitch, widzio- widzowie, więc z normalnego grania w ink game zrobił się secret ending, więc za to dajcie lajka i suba. Nara!